Hej, hej, siemanko, ja jestem Topolo i w dzisiejszym odcinku testujemy przepotężne młoty. Lecimy z tym! Dobra, przechodzimy do naszego ekwipunku i tak się prezentują nasze dwa młoty, które będą gwiazdą tego odcinka. Jest to burzomłot i młot grawitacyjny. Obydwa młoty chciałem już dawno, dawno wspomnieć, bo e, swojego czasu grałem w sumie e, młotem grawitacyjnym albo młotem, albo burzomłotem. E, z kolei właśnie burzomłot ma to do siebie, że wyglądamy jak wielki Thor i miotamy błyskawicami, co jest epickie. Dosłownie epickie. W przypadku młota grawitacyjnego już tutaj zaklęcia e, troszeczkę za bardzo przyspieszyłem, także no szału nie ma. Mamy wirowanko, mamy zaklęty ogień i eksplozję. Zobaczymy, jak nam to się to skombi, bo e, młot grawitacyjny przyciąga wrogów, czyli mamy ten efekt przyciągania do siebie. Myślę, że z wirowaniem i eksplozją i, i zaklętym ogniem zrobi to niezłe combo. No i będziemy właśnie sprawdzać te racjalki, w jakim stopniu przyciąga wrogów i na ile jest po prostu godny polecenia ode mnie dla was, jeżeli chodzi o ten item. Do tego mamy burzomłot, oczywiście fajnie się złożyło, że mamy ten sam level item. Zobaczcie sobie, też obrażenia są bardzo, bardzo podobne. Tutaj mi właśnie przekazano w prezencie, także drodzy widzowie, dziękuję wam bardzo, ratujecie mi życie i dzięki wam powstaje taki odcinek. Także graty dla was. I tutaj sobie wybierzemy już odpowiednie, odpowiednie zaklęcia na, na wizji dosłownie. No i dobra, wydaje mi się, że w pierwszym tierze wybierzemy sobie raczej nie grawitację, ale weźmiemy sobie trafienie krytyczne. Myślę, że to spowoduje, że no możemy tutaj troszeczkę zagiąć efekt, wynik końcowy, ale myślę, że zrozumiecie, bo też chciałbym, żeby ten odcinek był dosyć efektowny, a nie takie testowanko na naszym chłopku treningowym. Dynamo karcenie czy promienisty cios. Okej, tu mamy Dynamo, które w ogóle się nie przyda nam raczej, bo nie mamy zwiększonej szybkości uniku. Zwiększone obrażenia przeciwko nieumarłym, średnie. Weźmy sobie promienisty cios, może nas to, to po prostu uleczy. Emeraldów nie potrzebujemy, drugi promienisty cios raczej nie, ale może na złosadników zwiększone obrażenia nam się przydadzą. To da pewien efekt, mam nadzieję, że to się w jakiś sposób skombi. No i dobra, przejdźmy do testu laboratoryjnego, tak to nazywam, trudne słowo na L. <laughs> Kilka razy już to powtarzałem i nie mogłem się wysłowić. E, dobra, ubierzmy sobie burzomłot i lecimy. Wow, osiemdziesiąt siedem kryt za pierwszym razem. Dobra, dwadzieścia dziewięć. Z piorunka nie widzę damage'u. Kurczę, nie pokazuje mi, tylko jest po lewej stronie grzmot, który się ładuje. Okej, promienisty cios. Fajnie to załącza i nawet zobaczcie, nie bijemy tak powoli. Jest to też broń typu one combo. Zwróćcie na to uwagę. Okej.
Widzę, że damage jest już dosyć spory. W porównaniu do młota grawitacyjnego, jak to się układa. O, widzimy, że młot grawitacyjny na pewno będzie sobie radził lepiej w A O E ataku. Także no, powiem wam, że naprawdę zacnie się szykuje odcineczek. E, dobra, także to podpalenie też jest fajne takim hotem, czyli czy dotem, damage over time, e, skillem, który cały czas ten damage nam powoduje. E, a jeżeli chodzi o artefakty, to oczywiście gong, grzybek i nasz żniwiarz. I przejdźmy sobie może standardowo do naszego środowiska testowego, czyli krowi level. Mam nadzieję, że to da nam jakiś adekwatny e, pogląd na to wszystko. Weźmy sobie apokalipsę plus czternaście, zobaczymy, jak to będzie szło. Teścik zaczynamy od młota grawitacyjnego. E, zobaczymy, jak sobie poradzi w polu bitwy. No jestem ciekaw. Jakoś to w miarę przyspieszę, żebyście też nie mieli yy, zbyt długiego odcinka, ale zobaczcie, co się dzieje. Wow! Czy to wszystko pada na hita? Serio? Co jest grane? Ej, to serio wszystko pada na hita. Prawie, dobra. O, uwaga. Uruchamiam grzybka. Co tu się dzieje? Dobra, żniwiarz uruchomiony. Gong. Porobieni. Ej. Wow, krytyk wszedł. Nice. Wow! Jeszcze wybuchają. Zobaczcie, jak to działa. Ale jazda. Ale jazda, co jest? To jest dobre. To jest mega dobre. Powiem wam, że no burzomłot będzie miał sporą konkurencję i naprawdę te dwa młoty są warte grania. Zobaczcie na to, to jest Apokalipsa plus czternaście i wchodzimy jak w masełko, zobaczcie na to. I to bez leczonka. Bez leczonka. Jeszcze tylko zerkam sobie, jak to widać, naprawdę, naprawdę jest spoczko. No co, no nawet nie, nie zeszło nam trochę życia. Wszystko leci w miarę szybko. Mega działa to przyciąganie do siebie. Razem z wirowankiem nam się wszystko ładnie kombi. T N T raczej dalej mam na głowie, dobra. Gdzieś to powinniśmy zaraz wyrzucić. O, tutaj na półeczkę. A, pięknie calculated. No, drodzy widzowie, sami widzicie, co się tu dzieje. Myślę, że młot grawitacyjny broni się sam, naprawdę. Tu też oczywiście bierzcie pod uwagę zaklęcia, które akurat miałem, które, które mi się poszczęściły. Eee, oj, kurczę, tutaj ten żniwiarz mi wszedł niechcący. Powinienem to wszystko ubijać e, tylko i wyłącznie tym młotem. No, ale naprawdę polecam gorąco. Dużo lepsza jest właśnie alternatywa takiego młota niż jakikolwiek inny mieczyk.
A szczerze mówiąc, przed nagrywaniem tego odcinka obawiałem się, że te młoty będą bardzo, bardzo powolne, ale jednak ze zbroją Renegata polecam właśnie kombinację młotów ze zbroją, która ma jakiś racjal, jakiś dodatek do szybkości atakowania i, i ogólnie ataku damage'u, tak? Jeżeli chodzi o, o dodatek. No i co? Dwa T N T na głowie. Wow, pięć minut przeszliśmy misyjkę całą. No i lecimy. Oj, tutaj będzie trzeba użyć żniw-, żniwiarza. Jeszcze czekamy na grzybka. Dobra, mamy grzybka uruchomionego. Dobra, żniwiarz poszedł. No, nie jest to ta szybkość, która jest, do której jesteśmy przyzwyczajeni w przypadku karwaszy albo jakichś innych szybkich broni, czy dagerków, czy czegoś tego typu. Ale powiem wam, że i to idzie jakoś, nie? To jakoś idzie. I cyk! Misyjka wykonana. Przechodzimy do testu z naszym burzomłotem w takim razie. No i dobra, burzomłot został yy, założony. Ładujemy się mocą pioruna jak niczym Thor. No i zobaczymy trafienie krytyczne, promienisty cios i zmora z osadnika. Yy, no szkoda, że... No w sumie tak szczerze mówiąc, po tym młocie grawitacyjnym, szkoda, że nie wziąłem gra- grawitacji, no ale kosztem krytyka wydaje mi się, że to byłby zły pomysł. Ale zobaczcie na to, jedziemy z koksem. O, akurat się trafiły nam czempionki. Tutaj mieliśmy małego pecha. Ale dobra, zaraz tutaj sobie gongiem pomożemy. Nie no, szczerze powiem wam, że ta broń jest mega efektowna i robi większą radość z gry. Nie wiem, czy damage jest większy, bo jednak brakuje mi e, wirowania. Brakuje, tak, brakuje wirowanka. Mamy tutaj promienisty cios, który widzicie nie załącza się nam. E, nie healuje nas aż w takim tempie, jakbyśmy tego chcieli. E, no tutaj na pewno dużo lepiej nam szło w przypadku młota grawitacyjnego, e, bo też te mobki nam wybuchały, prawda, i to robiło dużą robotę. Także zaklęcia prze-, przemawiają za naszym młotem grawitacyjnym, ale chodzi ogólnie o całokształt, chodzi o wbudowany racjal, czy, czy lepsza jest burza, czy lepsze jest przyciąganie właśnie mobów do siebie. No to jest taka sprawa dyskusyjna, kto jak woli, ale no ja szczerze mówiąc preferuję być Torem, wolę miotać, wolę miotać e, grzmotami niż, niż przyciągać tych wrogów, bo szczerze mówiąc na wyższych poziomach trudności, trudności to no chcemy jak, naj, jak najdalej trzymać tych wrogów od siebie, bo jak tylko wróg się zbliży do nas, to już jest tak naprawdę po nas. A ten piorunek, zobaczcie, przeskakuje na innych wrogów, co też robi robotę. No i jesteśmy już prawie w połowie, powiedzmy.
No, oprócz efektu, no jeżeli chodzi o szybkość ataku, jest identyczna. Tutaj nie mamy co nawet y, gdybać. Jeżeli chodzi o animację, jest podobna, a nawet identyczna, no bo w sumie to jest ta, ten sam rodzaj broni. No i zobaczymy jeszcze, jak na bosiku nam pójdzie. No wydaje mi się, że też podobnie, no ale może krytyk wejdzie, jeśli tylko się przypatrzę, jak, jak to wygląda. No nie, no jest epickość, jest plus dziesięć do epickości względem młota e, grawitacyjnego. Ale walka jest wyrównana naprawdę, wszystko zależy od waszego playstylu. Ale tu jakby, powiem wam, no na bossa jest, ta broń jest dużo lepsza. Zobaczcie, już boss nie ma prawie całego życia. No jednak krytyk, krytyk robi swoje, no nie ma tutaj e, co do dyskusji. I końcówka najtrudniejsza jak zwykle. I więzienna kosa unikatowa. No dobra, także to był właśnie test naszych dwóch młotów. E, wracamy do bazy i będzie podsumowanko. No i tak, siedząc w swojej chatce przy kominku, no zastanawiające jest, wynik mnie troszeczkę zaskoczył. E, Podsumowywując ogólnie całe porównanie młota grawitacyjnego z młotem e, burzomłotem, no i ja tak naprawdę sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt do czterdziestu stawiam na burzomłot. E, tutaj dużo, dużo zrobiło nam w tym teście wybór zaklęć, a tak naprawdę losowe te właśnie zaklęcia zrobiły robotę. No młot grawitacyjny stał się takim jakby uniwersalnym itemkiem, dzięki któremu po prostu przyciągacie wrogów do siebie, a w, w połączeniu z wirowaniem, zaklętym ogniem i eksplozją, no jest to naprawdę zaskaku- zaskakująco dobre połączenie. Szczerze, gdybym miał komuś poradzić, to nie wiem, czy bym poradził takie, takie zestawienie tych zaklęć, ale jak widzicie, gra nas zaskakuje, gra mnie zaskoczyła, no oczywiście pozytywnie, ale naprawdę nie dość, że polecam młot grawitacyjny, to jeszcze polecam właśnie te trzy zaklęcia razem ze sobą w tym połączeniu. Sami widzieliście, jak to działa. No ale w porównaniu z burzomłotem, no ja jestem za piorunami, uwielbiam ten efekt, uwielbiam tą grafikę, tą animację, no i nawet kosztem e, słabszego damage'u czy, czy słabszej, e, słabszego survivalu, można tak powiedzieć. E, no ja jestem za burzomłotem, mam nadzieję, że e, wy również. E, jeżeli macie odmienne zdania, oczywiście koniecznie komentujcie, koniecznie dajcie mi znać, co o tym myślicie. No i tutaj właśnie kry-, trafienie krytyczne nie zawsze zadziałało. Jest to powolna broń, także trafienie krytyczne i promienisty cios no przeważnie używamy w dosyć szybkich broniach. W przypadku burzomłota może by było lepsze zaangażowanie, Plus sto procent, plus sto procent w damage'u z zranionym mobkom. To by było dobre. No z osadników tam raczej na naszej misji nie było, były to krówki, no niestety nie miałem co innego wybrać, ale musiałem po prostu coś wam zaproponować z tej puli, którą miałem. No i tak, tak, zwycięzcą tego odcinka według Topolo, według mnie jest Burzomłot i oczywiście na zakończenie odcinka hashtag zagadkowy Topolo. Mam dla was zagadeczkę, co tym razem przyszykowałem. Otóż to, zerknijcie sobie na ten obrazek, co on może przedstawiać i koniecznie dawajcie znać w komentarzu. Troszeczkę podniosłem poprzeczkę, ale bez przesady, oczywiście wszystko w ramach rozsądku. Mam nadzieję, że będziecie mieli niezłą zabawę, niezłą zagwozdkę tym razem. No i oczywiście rozwiązanie tej, tej zagadki będzie w odcinku również z Minecraft Dungeons, także wyczekujcie. I co? Ja się z wami żegnam, dziękuję bardzo za oglądanie i co? Widzimy się w następnym odcinku. Dzięki wielkie za każdy like, komentarz i subiki. Kurczaki, lecimy po tysiąc. Na razie, siemanko, hej!